Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj e, kontynuujemy e, wczorajsze e, obby. Postanowiłem, że podzielę ten odcinek na dwie części. Jak było dziesięć minut, to po prostu uciąłem, żeby e, żeby po prostu e, żebyście mieli dwa odcinki. Więc to będzie po prostu obby na dwa odcinki. To jest obby, ono się nazywa Mall Obby, czyli jesteśmy w centrum handlowym i to jest obby centrum handlowe. Wiem, że może to trochę tego nie widać, teraz już bardziej. O, tutaj sobie zróbmy zdjęcie, bo tutaj będzie ten. Tutaj jest bardziej centrum handlo-, handlowo, kurczę, handlowo. Tu, tu bardziej wygląda jak centrum handlowe po prostu, to chciałem wyrazić swoim językiem. Dobrze, <laughs> to brzmi dziwnie. Skaczemy po frytkach, nie wiem co to masz do rzeczy, może to jest jakiś sklep. Roblox Mall. Mall. Nie wiem jak to się czyta, bo ja mm, jestem słaby z angielskiego. Miałem czterdzieści cztery procent z egzaminu. A jak chcecie wiedzieć jak miałem, jak mi poszły inne i inne te, jak to się nazywa? Yy, inne przedmioty na egzaminie ósmoklasisty, czyli polski i matematyka, to zapraszam was na Twittera, ponieważ tam macie wyniki. Musicie trochę poscrollować i będziecie mieli tweeta. Link w opisie do mojego Twittera, zapraszam, obserwujcie. Mamy czterech obserwujących, musimy mieć więcej. Dobra, obby to generalnie jest niesamowicie długie, jak nie wiecie. Obby to naprawdę jest długie, jest piekielnie długie, yy, bo ma czterdzieści siedem stage'y. To jest największa ilość, którą udało nam się odnotować, może ma więcej. Jeszcze nie wiadomo ile dokładnie ma, ale wiemy, że nie jest to krótkie obby. Na początku myślałem, że jak jest tyle stage'y, to to po prostu będą takie łatwe stage'e. A okazuje się, że to naprawdę nie są e, krótkie stage, a to są po prostu takie klasyczne stage, ale ich jest dużo. Zazwyczaj jest około dwudziestu, dwudziestu jeden najczęściej stage'y, a tu jest wyjątkowo dużo. Chyba jesteśmy w ogóle teraz w jakimś y, sklepie y, z zabawkami. Ewidentnie jesteśmy w jakimś smyku, czy coś takiego. To wygląda jak smyk. Troszeczkę po rewolucji, ale wygląda jak smyk. Uuu, a tutaj jakiś ten. Takie autko. Fancy autko. Idziemy do tego autka. Może się da wejść. O nie, musimy unikać pieniędzy. Trochę nietypowe, ale musimy unikać pieniędzy. Naprawdę bardzo dziwne. To, to na pewno są pieniądze? Tak, to są ro- pieniądze normalnie. To są robuxowe. Robux się nazywają. Te money. Okej.
Na pewno tam musimy iść, może my musimy iść gdzie indziej. Może musimy wyjść z tego sklepu. Nie wiadomo, ale idźmy tu. Jednak trzeba iść tu. Czy my trafiamy znowu do jakiegoś kanału? Nie wiem, gdzie my trafiliśmy. Jakaś restauracja to chyba jest. A to jest jakaś taka ten, to jest system. System, tak żeby działa. To jest tłuszcz. Tłuszcz zapewne od jakiegoś smakołyczka. Tak, od kotlecika. Nie lubię takich kotlecików, ale niech będzie. Niech będzie. Większość osób lubi. Lubicie kotleciki takie, co są do hamburgerów? Ja nie lubię mięsa mielonego, w ogóle nie smakuje mi. Najgorsze mięso moim zdaniem, jakie jest. Mielone. Nie lubię. Możecie napisać, jakie jest wasze ulubione mięsko, a my w tym czasie skaczemy po trupach. Yy, o kurczę. Na początku chyba było, ja przeczytałem, że to jest yy, centrum handlowe po jakby yy, po apokalipsie zombie. Po apokalipsie zombie, tak. No super. Przepraszam, musiałem... O, już na trzydziestym siódmym stage'u jesteśmy, to jeszcze tylko dziesięć, to może wcale nie trzeba dzielić na dwie części. Kurczę, chyba, chyba źle podzieliłem. Chyba źle zrobiłem, że podzieliłem na dwie części. Chyba ten. Mm, chyba nie powinienem był tego dzielić. Bo chyba jest czterdzieści jeden stage i chyba zro-, zrobiłem błąd i będziecie chyba mieli krótki odcinek. O kurczę, ale fajne, zrobimy miniaturkę tu koniecznie. To jest jakiś pies, czy co to jest? Ło. O matko. Ja to chyba fryzjer. Chyba fryzjer? Nie, to jest ten, chyba fry... Um, co się stało? I gdzie ja jestem? Możecie mnie zabić, panowie? Gdzie ja trafiłem? To nie jest koniec na pewno. Um, halo? Gdzie ja jestem? Zaczynam się trochę bardzo niepokoić moim... Może ja mam tu iść po prostu? Może to jest taki stage? Nie wiem, nie wiem. Ale bardzo interesujące. Zdobyliśmy w ogóle jakieś osiągnięcie, nie wiem, czy widzieliście to. Okej, gdzieś jesteśmy w jakimś miejscu nietypowym. O, umarliśmy. Tepnij nas w normalne miejsce. Tam, gdzie powinniśmy być.
Okej, jesteśmy tutaj. Yy, miałem takie... To było dziwne. To było dziwne i to był chyba jakiś błąd, albo to było coś tajnego chyba. To naprawdę było coś tajnego, bo tam była oznaka, że to jest tajne. Albo tu na, na koniec może trzeba tam... Nie wiem, ja to uznaję jako błąd, jako... Yy, jako osoba kompetentna do wystawienia recenzji obby. Yy, uważam, że zjawisko, które miało miejsce przed chwilą, było błędem. To jest moje zdanie na ten temat. Wy napiszcie w komentarzu, co myślicie. Yy, napiszcie, jakie jest wasze ulubione mięso i pod spodem napiszcie, czy uważacie, że to błąd. Zedytujcie komentarz i napiszcie, czy to jest błąd, jak to już napisaliście. Okej, idziemy dalej. Let's go. Yy, Okej. Trzeba skakać teraz po jakichś paczkach. Yy, to może być dosyć skomplikowane. Nie wiem, czy wam mówiłem, ale zapraszam na Twittera, bo na Twitterze e, chyba wam mówiłem. A jak wam nie mówiłem, to zapraszam na Instagrama, e, bo na Instagramie jest wszystko, co to... E, reklama Nike. Nike. Nie może być takich reklam w środku odcinka. Nie może, nie mamy sponsorów. Nie płacą nam za to. A za darmo to zrobię. Dobrze, teraz skaczemy po jakichś... Skakaliśmy po jakichś, jakichś, jakichś ubraniach. Um, a to co to jest w ogóle? To jakaś, nie wiem, maszyna? Dziwne, dziwne. No co to za rękawki jakieś? Te ubrania, nie wiem. Powaliło te ubrania. To jest nienormalne. Okej, jeszcze żyję. Już nie żyję. czterdziesty drugi poziom jest niesamowicie denerwujący i niezrozumiały dla mojego małego albo wielkiego mózgu. I widzieliście, widzieliście to, to coś nam chyba chlupło w twarz. Nie wiem, co to było, ale chyba te glony tutaj. Nie, to nie są glony. Ej! No a może tutaj? Mądre. Jestem największym idiotą na świecie. Ja myślałem, że to jest jakieś przejście, żeby obejść to, a to się okazuje, że to... Po... A może tutaj jakoś to tak działa? Nie. To trzeba ewidentnie przez to przejść. Ale ta dziewczyna też ma z tym problem, z tą skarpetką. Dobrze, na szczęście nam się już udało przejść to obby. Teraz będziemy skakali przez chyba znowu jakiś tłuszcz. Nie wiem, co to jest, nie rozumiem takich szachownic. Jak są w obby takie szachownice, to ja ich nie rozumiem. Takie niezrozumiałe dla mnie to jest. Dobrze.
Musiałem sprawdzić, czy się da coś zrobić. Mm. A czemu te drzwi są zamknięte? Wyjdź, idziemy. Dobra. Zobaczymy, jak będzie wyglądał czterdziesty piąty poziom. Tutaj chyba tego nie możemy. Tego musimy unikać. Poczekamy. Najlepiej zawsze poczekać, nie śpieszyć się, bo jak będziemy później na ostatnie, to nas to zabije. Teraz musimy poczekać, aż to się skończy pięknie. I poczekamy, aż to się zapali i się yy, zgasi. Tak, dobra, idziemy stąd. Czy to już jest koniec? I don't know. Ale nie wiem też, co trzeba zrobić na tamtym stage'u, dobra. Okej, ja już wiem. Trzeba iść tu. Tam jest koniec? Tak, tam jest koniec. A więc jednak czterdziesty siódmy to jest ostatni poziom, który jest dostępny, który jest dostępny w tej grze, w tym obby. Zobaczymy, jak to będzie. Przynajmniej mam zapasy, prawda? Mam zapas na dwa dni, ja jestem leniem śmierdzącym i ja robię wszystko na ostatnią chwilę. Eee, jak wczoraj nagrywałem film, to też nagrywałem go na kolejny dzień. Eee, I tak w sumie cały ten rok robię. Nie zrobiłem sobie zapasów. Miałem raz na tydzień zapasy, ale zmarnowałem szybko. Więc ja w ogóle nie mam w tym roku zapasów. Ja chcę wrócić do czasów sprzed roku, kiedy miałem zapasy dwadzieścia dni. Ja w sierpniu się zastanawiałem, czy robić back to school, który by się pojawiło w październiku. Czajcie? To były czasy. Dobra, jeszcze na koniec sobie zróbmy jump pad i speed pad, żeby było satisfaction, satisfaction. Mm. No i pięknie, chodźmy na tego żurawia. Wcześniej czeka nas śmierć. Widzimy się jutro o godzinie szesnastej zero zero. W kolejnym odcinku zobaczymy, co to będzie. Pa, pa.